Będzie to obiekt wyjątkowy, pełniący funkcję szkół specjalnych oraz poradni psychologiczno-pedagogicznej. Wyłoniono w konkursie projekt Centrum Edukacji i Wsparcia Dziecka oraz Rodziny w Strzelcach Opolskich.
Konkurs architektoniczny był dla nas rzeczywiście dużym wyzwaniem, bo po raz pierwszy w historii powiatu, 23 lata, tej formuły nie stosowaliśmy. Jest wyzwaniem też dla sądu, który dzisiaj, konkursowego, który dzisiaj obradował. Była to kwestia też zaspokojenia dwóch obszarów, a właściwie trzech. Z jednej strony edukacja, z drugiej wsparcie okołoedukacyjne dziecka i rodziny, a po trzecie tak naprawdę jeszcze rozwiązania związane z samym obiektem dzisiejszego dworca PKS, na której jest lokowany obiekt, dla rozwiązań szczególnie tego centrum, ale i rozwiązań centrum przesiadkowego, które łączy obiekt w centrum miasta z tym, że które miasto Strzelce budowało naprzeciwko przedszkola i jednocześnie PKP, które jest, że tak powiem, za zakrętem. A jak dodam do tego jeszcze ofertę kulturotwórczą, którą proponuje Powiatowe Centrum Kultury, to tworzymy swojego rodzaju nowe centrum przestrzenne w tej części miasta.
Zgłoszono 9 prac z całej Polski. Projekt wyłoniono w drodze konkursu, by uzyskać ten najlepszy z najlepszych.
Szukaliśmy takich prac, żeby na każdym kroku, w każdym geście, w każdym rozwiązaniu projektowym nie stygmatyzować użytkowników, szukać takich rozwiązań, które będą ich wciągały do takiego pełnego życia i jak najwięcej z tego życia dawały. I szukaliśmy też prac, które będą budowały jakość przestrzenną Strzelc jako miasta, budowały jego tożsamość, jego rozpoznawalność, żeby za jakiś czas, kiedy ten obiekt, mamy nadzieję, powstanie, no, ludzie przejeżdżający kojarzyli ten obiekt z tym miastem i to miasto z tym obiektem.
Najważniejszym założeniem koncepcji jest stworzenie budynku całkowicie pozbawionego barier architektonicznych, dostępnego i funkcjonalnego dla osób o różnych rodzajach i stopniach niepełnosprawności.
Dla nas każdy temat jest wyzwaniem, bo każdy temat jest nowy i podlega innym obostrzeniom, innym wytycznym, a szczególnie szkoła specjalna, gdzie użytkownik jest dość specyficzny. W ogóle szkoła jest specyficznym i mimo wszystko niełatwym tematem. I sama działka też nie była, otoczenie nie jest łatwe.
Z 9 prac wybrać coś, co spełnia zarówno kryterium funkcjonalności, kryterium profesjonalizmu, kryterium urbanistyczne i zrobić to tak, żeby nikt nie miał poczucia innego niż to, że naprawdę wygrał najlepszy, nie jest zadaniem prostym.
Obiekt będzie stanowił przyjazną przestrzeń publiczną. Pierwsze miejsce oraz nagrodę w wysokości 30 tysięcy złotych otrzymał zespół z pracowni Interurban Łukasz Piankowski z Gdyni. Docelowo w Centrum Edukacji i Wsparcia Dziecka oraz Rodziny ma się kształcić 100 uczniów. Powiat Strzelecki aktualnie szuka odpowiedniego finansowania, by w najbliższych latach móc podjąć się tej inwestycji.